Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z racji, że udało nam się zdobyć świeży szczaw, przygotujemy dla Was przepis budowany. Będzie to zupa szczawiowa według przepisu z Lidlomixa. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ona wyjdzie, zapraszam do oglądania.
Do przygotowania zupy szczawiowej będziemy potrzebowali osiem jajek, wielkość M, dwa pęczki szczawiu sto sześćdziesiąt gramów, dwie małe cebule sto dwadzieścia gramów, jedna marchew sto gramów, jedna łyżka oleju rzepakowego, osiemset gramów, mo-, gramów mączystych ziemniaków, dwa litry gorącego bulionu warzywnego, jedna łyżeczka soli, dwie szczypty pieprzu, sto gramów kwaśnej śmietany, dwadzieścia cztery procent tłuszczu. Czas przyrządzania naszej zupy to piętnaście minut, łączny czas jedna godzina pięć minut. Przepis oceniany jako łatwy i tutaj z założenia mamy osiem porcji, e, naszej zupy. Jak widzicie, to jest nieedytowalne, a trochę szkoda, bo na przykład my dzisiaj przygotujemy porcji cztery, czyli ja wszystkie składniki obcięłam o pół i przygotowałam po połowie tych składników. Rozpoczynamy gotowanie. Na początek do pojemnika wlewam pół litra wody. Woda wlana. Teraz do naszego wkładu do gotowania, czyli do tego koszyczka, wykładam jajka, które będziemy gotowali. Tak jak mówiłam, przepis zakłada osiem jajek, u nas połowa porcji, czyli cztery. I gotujemy jajka. sto dwadzieścia stopni, czternaście minut. Gotowanie jajek zakończone. Teraz, y, wyciągamy wkład do gotowania i jajka opłukujemy zimną wodą. Wyciągam ostrożnie wkład i za chwilę sobie opłuczę jajka zimną wodą, a my idziemy dalej. Pojemnik teraz muszę opróżnić, opłukać zimną wodą i osuszyć. Także robię to przy okazji jajek. Pojemnik gotowy do ponownego użycia. Teraz, y, musimy umyć, y, otrząsnąć z wody szczaw i pozbyć się tych twardych łodyżek. My już to mamy zrobione. I teraz szczaw z grubsza siekamy i wkładamy do pojemnika miksującego. Jeżeli chodzi o nasz szczaw, to my mamy taki szczaw prosto z łąki i on jest młodym szczawiem, więc tutaj tych łodyżek praktycznie nie mamy. Ja go teraz z grubsza przesiekam. A Was serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku oraz do zaobserwowania nas na Instagramie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu, także serdecznie zapraszam. Siekam resztę mojego szczawiu i będziemy wrzucać wszystko do pojemnika. Szczaw teraz ląduje w pojemniku miksującym. Zgarnę wszystko z deski. Teraz rozdrabniamy szczaw. osiem sekund, obroty prawe osiem.
Szczaw rozdrobniony przekładamy do innego naczynia. Zobaczmy, jak wygląda. Bardzo drobniutko i mamy taki charakterystyczny zapach siekanego szczawiu. Także przekładamy to teraz do drugiej miski. Jak widzieliście, szczawiu było bardzo dużo. Teraz zrobiło nam się go stosunkowo mało. U nas połowa porcji, tak jak zaznaczaliśmy na początku, czyli nie sto sześćdziesiąt, a osiemdziesiąt gramów szczawiu. I lecimy dalej. W kolejnym kroku cebulę pokrojoną, obraną na ćwiartki wkładamy do pojemnika miksującego. Ja już sobie cebulę wcześniej przygotowałam. Kolejne naszą marchewkę. Marchewka umyta, obrana, pokrojona w mniejsze kawałki, ląduje w pojemniku miksującym. Wszystko rozdrabniamy pięć sekund, obroty sześć. Zamykam pojemnik i rozdrabniamy. Rozdrabnianie zakończone. Zobaczmy, jak nasze warzywa wyglądają po tym rozdrabnianiu. Wydaje mi się, że jest w porządku. Tutaj nie będziemy już tego drobniej siekać. Zostawiamy jak jest. Masa zgarnięta łopatką na dno. Dodajemy łyżkę oleju rzepakowego. Zapewne będziemy wszystko przypiekać. Nakładamy pokrywę i wyciągamy z niej miarkę. I przypiekamy sto trzydzieści stopni przez trzy minuty. Przypiekanie dobiegło końca. W tym momencie dodajemy do pojemnika miksującego obrane ziemniaki. Jest instrukcja, żeby ziemniaki pokroić w kostkę o boku dwa centymetry. Ja mniej więcej tak pokroiłam. Dodaję do pojemnika. Czas na nasz bulion warzywny. Jeżeli chodzi o bulion warzywny, niezmiernie od wszystkich naszych odcinków przygotowany z koncentratu bulionu warzywnego. Zachęcam Was do obejrzenia właśnie tego przepisu, jak my przygotowywaliśmy ten koncentrat. Nakładam ponownie pokrywkę. Tym razem zatykam w niej miarkę. I gotujemy. sto stopni, trzydzieści pięć minut, obroty prawe jeden. Gotowanie powoli dobiega końca. Będziemy dalej szli w, w naszych krokach. Zobaczmy, co jest następne. Teraz blendujemy wszystko na prędkości osiem przez dziesięć sekund. Blendowanie zakończone. Czas na dodanie naszego wcześniej rozdrobnionego szczawiu. Jak widzicie, na ten moment mamy taką coś a la zupę krem. Ja jeszcze tutaj mogę sobie zamieszać. Ziemniaki są rozdrobnione, dodaję szczaw. Następnie sól i pieprz.
I śmietanę. E, ja nie używam śmietany dwadzieścia cztery, tylko osiemnastki. Taką znalazłam w sklepie, takiej używam. I ponownie wszystko będziemy mieszać przez dziesięć sekund. Obroty prawe sześć. Zobaczmy, co dalej. Jajko obieramy, kroimy na ćwiartki, nakładamy do talerzy i zalewamy gorącą zupą, czyli przepis jest skończony. My oczywiście teraz sobie jeszcze spróbujemy i do Was wrócimy z gotowym daniem. Tak się prezentuje nasza gotowa, skończona zupa. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie. Zupę dodajemy do naszych ulubionych. Teraz po kolei. Zupa. Pierwszy raz jem zupę szczawiową, gdzie ziemniaki są zblendowane. Zazwyczaj ziemniaki, zupy jakie jadłem, miały ziemniaki po prostu w całości pokrojone w kosteczkę i tyle. Dzięki temu, że ziemniaki oraz marchewka zostały zblendowane, ta zupa jest delikatnie bardziej e, łagodna. Bo zazwyczaj zupa, zupa szczawiowa ma to do siebie, że jest zupą kwaśną stosunkowo. Tutaj jest delikatna nuta kwaskowości wyczuwalna, ale jest ona właśnie wyłagodzona przez zblendowane ziemniaki i marchewkę. Dodatkowo cztery porcje zrobiliśmy, zupa jest naprawdę treściwa, można się nią najeść, ona nie jest taka mega płynna, jest taka bardziej e, zupa e, delikatnie kremowa i to jak najbardziej na plus. Ja osobiście zupy, fanem zupy szczawiowej nie jestem, jem ją tylko raz do roku, tak jak mamy teraz sezon na szczaw, zjem, zapomnę, jest ok. Moim zdaniem warto ją zrobić, przepis jest kompletny, nic praktycznie nie trzeba domodyfikować, jedyne co to my sobie dosoliliśmy delikatnie więcej pieprzu, zrobiliśmy po finalnym spróbowaniu, przed podaniem na talerz. Poza tym super. Dajcie znać, czy lubicie zupy, zupy szczawiowe, czy jedliście, czy coś modyfikujecie w tym przepisie, który mamy wbudowane, czy robicie swoje zupełnie, bo ten wam na przykład nie smakuje. Aha, i jeszcze jedno, jeżeli oglądacie ten film na przykład jesienią lub też zimą i ma, najdzie was ochota na zrobienie zupy szczawiowej, myślę, że bez problemu nada się również taki szczaw w słoiku już zmielony, który możemy dostać w marketach. Myślę, że zupa będzie tak samo dobra z tamtym szczawiem. No ale jeżeli jest sezon, warto zrobić z naturalnego, żywego szczawiu. Zapraszam do sekcji komentarzy, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!